Jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy można zastrzec swój PESEL, aby uchronić się od kredytu zaciągniętego bez Twojej wiedzy, to mam dla Ciebie informację. Obecnie obowiązujące przepisy dopuszczają taką możliwość. Z kolei od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego instytucje finansowe będą miały obowiązek weryfikować, czy numer PESEL jest zastrzeżony przy zawieraniu na przykład umowy kredytu czy pożyczki. Do czerwca możesz więc zastrzegać albo cofać zastrzeżenie numeru PESEL, ale konsekwencje prawne będą wyciągane dopiero wobec zdarzeń, które nastąpią od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. W jaki sposób można zastrzec swój PESEL? Możesz to zrobić zarówno przez internet z wykorzystaniem aplikacji mObywatel, jak i w urzędzie. Ile Cię będzie to kosztowało? Nic. Usługa ta jest bezpłatna. Czy zastrzeżenie numeru PESEL zablokuje Ci możliwość rejestracji do lekarza, realizacji recepty czy ułatwienia sprawy urzędowej? Nie. Zastrzeżenie PESEL-u ma uchronić Cię przed niepożądanym kredytem. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy. Obserwuj mój profil, aby nie przegapić kolejnych. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci